Cześć, witam w kolejnym vlogu z Bangkoku. Jestem znowu w centrum stolicy Tajlandii, w takiej dosyć starszej okolicy. Pełno tutaj jest takich trochę już poopuszczanych budynków, trochę takich ruder, a jest to też okolica, która jest podłożona blisko rzeki i całkiem niedaleko Chinatown. Trochę tylko może, nie wiem, ze dwa kilometry od tego Złotego Buddy.
Your love is so contagious. Yeah, baby. Yeah. Your love is so contagious.
Zobaczcie, jaki dziwny budynek tutaj. Taki szeroki na, nie wiem, trzy metry. Dziwne. Jest tutaj jedno takie fajne muzeum, nazywa się Bangkokian Museum i na to muzeum składają się trzy domy. Trzy domy, które są bardzo stare, bo pochodzą z lat tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, drugi zbudowano jakoś w tym samym czasie, a trzeci jeszcze wcześniej, w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym. Te trzy domy należały do takiej rodziny Surawadi, się nazywała ta rodzina, a była to rodzina raczej ze średniej klasy, tutaj jest tak napisane, chociaż po, po wyglądzie tego, co jest w środku, można przypuszczać, że to była taka średnio wyższa klasa. No i co tutaj możemy zobaczyć, to to, jak żyli Tajlandczycy w tamtych latach, więc można zwiedzić te sobie wszystkie trzy domy, wejść do wszystkich pokoi, wejść na piętro na górze i zobaczyć, co tam jest. A jest całkiem duża kolekcja różnych pamiątek rodzinnych, obrazy, zdjęcia rodzinne, no i oczywiście meble. Wszystko to pochodzi z lat, no do lat może pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, więc to są naprawdę stare rzeczy. Główny dom, e, jest z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego i tutaj pani przewodnik mówi, że nawet nie użyto podczas jego budowy żadnego gwoździa. Drugi dom to była taka, taki jakby akademik, e, że wynajmowano te pokoje innym osobom, aby trochę pieniędzy odzyskać, które trzeba było poświęcić na budowę tego wszystkiego. Natomiast trzeci dom to był taki dom wybudowany dla brytyjskiego doktora, który tutaj kiedyś miał przyjechać, pracować. Tutaj też jest jego pracownia w tym domu, można zobaczyć narzędzia, jakimi się posługiwał, ale podobno niestety niedługo po przyjeździe do Tajlandii zmarł. Wstęp jest tutaj też darmowy, więc na pewno warto przyjść i pokręcić się jakieś trzydzieści minut, może ciut więcej.
Wróciłem tymczasem pod Wat Traimit, czyli świątynię tę na Chinatown, w której znajduje się ten ogromny złoty Budda. Teraz jest otwarta już, trzeba tylko kupić bilet, chyba czterdzieści batów i, i można wchodzić na górę do środka, zobaczyć, co to jest. Przed podejściem do samego Buddy trzeba oczywiście zdjąć buty, jak to się też dzieje przed wejściem do każdej świątyni buddyjskiej, dlatego te buty ja ściągam już ostatnio po parę razy dziennie tutaj na dworze, wchodząc do jakiegoś różnego rodzaju pomieszczeń. E, Budda jest na czwartym piętrze tej całej świątyni, struktury. Na drugim i na trzecim jest jeszcze jakaś wystawa poświęcona temu miejscu, tylko że dzisiaj jest akurat zamknięta. Tutaj w tej świątyni znajduje się wielki posąg czy statua Buddy, która liczy około siedemset lat, tylko że dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku została odkryta tak jakby na nowo, bo ponieważ wcześniej sądzono, że ona jest wykonana z gipsu, czy była pokryta w każdym razie z zewnątrz jakimś gipsem. I w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym postanowiono ją przenieść z jednego miejsca na drugie. I jakoś w momencie, gdy została ona podnoszona przez dźwig, okazało się, że ten gips się jakby skruszył. I wtedy wyszło na jaw to, że ona jest wykonana w całości z prawdziwego złota. No i dzisiaj obecnie można tę statuę wykonaną w całości ze złota tutaj podziwiać na czwartym piętrze tej świątyni. Jest oczywiście bardzo ciężka i waży chyba pięć i pół tony, tak więc nie jest łatwo ją podnieść. A dodatkowo jeszcze wyczytać można, że to jest najbardziej wartościowy pojedynczy obiekt na świecie. No bo wiadomo, pięć i pół tony złota to musi być dosyć dużo warte. Statua ta była pokryta tym gipsem dlatego, aby ukryć ją przed różnymi hordami i po prostu wrogami, którzy najeżdżali Tajlandię. Nie chciano, żeby wróg się dowiedział, że tutaj taka słynna statua jest, no żeby po prostu uchronić ją przed um, kradzieżą. Udało się, no i teraz ta statua stoi sobie tutaj. Początkowo jednak w osiemnastym dziewiętnastym wieku ona była w innej świątyni w Bangkoku. Dopiero później, chyba w dwudziestym wieku, została przeniesiona na to miejsce i wtedy też wybudowano ten budynek.
Chinatown za dnia wygląda zupełnie inaczej, dużo ciszej, dużo mniej ludzi jest. No i oczywiście nie ma świateł.
Your love is so contagious, contagious.
Dzisiaj w końcu udało mi się przyjść tutaj do Teatru Królewskiego na tradycyjne tajskie przedstawienie. Trwało ono około pół godziny, może niecałe pół godziny i zaprezentowane były różnego rodzaju tradycyjne e, tańce z różnych regionów Tajlandii oraz takie krótkie historie, które trwały po, po parę minut. A niestety w środku oczywiście nie można było filmować, więc tego nic nie mogę zaprezentować, ale warto tutaj przyjść, jeśli ktoś jest w Bangkoku, jeśli ktoś odwiedza e, Pałac Królewski, bo bilet, jak mówiłem wcześniej, jest wliczony również na to przedstawienie. Poza tym sam ten budynek teatru jest interesujący, gdyż był to pierwszy teatr w Azji Wschodniej, który miał zamontowaną klimatyzację. Powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku z polecenia króla Ramy szóstego chyba? Chociaż nie jestem już pewny. Później w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym został też porządnie odnowiony. No i kiedyś był używany jako kino, teraz bardziej chyba jako teatr. Nie wiem, czy jeszcze tutaj filmy się wyświetla. Na koniec przejdę jeszcze na zachodnią stronę rzeki, bo tam w sumie byłem tylko raz do tej pory w Bangkoku. No i w drodze właśnie w to miejsce przez most ten najpierw trzeba przejść przez coś takiego, jakiś plac, gdzie jest wielki pomnik króla Ramy pierwszego. Ten most nazywa się Memorial Bridge i jest takim zwykłym mostem, jakimś takim żelaznym. Jest chodnik i to w sumie tyle. Natomiast trochę dalej tam jest drugi most, który wcześniej pokazywałem i właśnie na tamtym jest ten park. No, taki skwerek na środku niego położony, który to jest dobrym miejscem na na przykład podziwianie zachodu słońca.
A to już ostatnie miejsce, które dzisiaj pokażę. Jest to kościół katolicki, kościół Santa Cruz. Nie wiem, czy jest jakoś tego polski odpowiednik, polskie tłumaczenie, ale Church of Santa Cruz się nazywa po angielsku. Jest to portugalski kościół, zbudowany przez Portugalczyków w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Ten teren został podarowany tak jakby Portugalii po tym, gdy Portugalia opowiedziała się po stronie króla Taksina, gdy Ayutthaya, stolica Tajlandii, stolica Siam, upadła. Kościół niestety zamknięty, więc nie pokażę wam, jak wygląda ze środka. No i też zakończę tutaj dzisiejszego vloga. Tak więc widzimy się za parę dni z Europy, a potem kolejna część z Bangkoku. Cześć!